Witajcie, dojechaliśmy do plaży w rejonie Dubrownika, Pasjaca. Witajcie, dojechaliśmy do plaży w rejonie Dubrownika, Pasjaca. Tu przy samym końcu, jak przejedziecie wolną dróżką, jak już was Google doprowadzi do celu, jest taki duży parking, jakiś opuszczony stadion. Można, czy parking, nie parking, ale można zaparkować, widzicie. Wszędzie tutaj tych samochodów jest sporo. Zobaczymy tylko, czy nam starczy miejsca, żeby się zmieścić na plaży. Zejście też wam pokażę. Na razie lekko wieje, to może uda się polatać dronem. Zobaczymy. Na razie weźmiemy jakieś rzeczy i idziemy w dół. Zaczynamy zejście na plażę Pasjaca. Samochodów było sporo, więc i ludzi pewnie tam jest też sporo. Mówię, może chociaż się uda nagrać zejście, jeśli nawet nie poplażujemy, to widoki, jak sama plaża wygląda, dla was nagram.
Mam w lewo. Jak to tu schodzi?
Jak widzicie, trochę schodków przed nami jest. Na dół też kawałek, zobaczymy. Gorzej, bo wiatr się zrywa. Nie wiem, czy uda się polatać. Zobaczymy.
No nie jest tak źle jak myślałem. Teraz będą takie skały tu.
I zaczynamy podejście ostrzej w dół. No, widoki są piękne.
Delfiny! Delfiny tu pływają. No, popatrz.
Chodź, Bartosz.
Biały ślad.
Chodźcie, dzieci, chodźcie. Nie, to woda tak robi.
Tak, bo to przyjęło.
Popatrzcie na te skałki. Pięknie to wygląda. Kolejne bardziej strome zejście. I uszkodzona barierka, uważajcie. Jak widzicie, tutaj też czasem kamienie spadają.
Nie, tu już nie ma poręczy.
Bartosz drugą stroną. I zaraz powinna się nam ukazać plaża Pasjaca. O, jest pięknie. O, widzimy już z góry plażę. Ludzi dużo. Niestety. Zobaczymy.
Okej.
Jesteśmy już na plaży, udało się znaleźć miejsce pod skałkami. Jak widzicie, tego miejsca nie ma zbyt wiele, więc warto być wcześniej. Na pewno wcześniej niż o godzinie 10, tak jak my. Woda czyściutka, piękna, naprawdę super. Warto pamiętać, że zejście jednak jest dość utrudnione i nie każdy może dać rady. Jeśli ktoś ma problem z chodzeniem, może być ciężko, zwłaszcza też w drugą stronę. Trzeba uważać na dzieci, bo w niektórych miejscach brakuje barierki. Byliśmy tutaj o 10:30, to już było ciężko z miejscem. Teraz cały czas ludzi przybywa, więc moim zdaniem tak 9. godzina to by było w sam raz, żeby tu przyjechać. Plaża, jak widzicie, naprawdę ma ograniczone miejsce, więc jest ciężko. Tu już niestety jest materac koło materaca, ręcznik koło ręcznika. Są bardzo przyjemne fale. Plaża kamienista, częściowo drobnożwirowa. No i sami zobaczcie to zejście na plażę. Te góry. O, to wygląda. Ciekawe, czy uda się z góry polecieć dronem. Zobaczcie. O, zobaczcie, co tam w wodzie słychać jeszcze. To jak widzicie, na dnie są bardzo duże kamienie. Trzeba uważać.
Czasem potrafi być bardzo duża dziura. Można wpaść. Ale ogólnie jest przepięknie. Można zrobić fajne fotki. Jedna z piękniejszych plaż. Przez to też oblegana mocno. No ale poza sezonem musi to być przyjemnie. Dobra, jeszcze jeden rzut okiem dookoła. I idziemy poleżeć troszkę. Może jakieś fotki porobić. Gdy wracamy po jakichś 2 godzinach, parking już wygląda tak. Przybyło bardzo dużo samochodów. Dzisiaj mamy środek tygodnia, bo jest wtorek. Byliśmy tam gdzieś od 10, 10:30 do 12:30. Rotacja ludzi jest cały czas. Piękna plaża, naprawdę warto. Tylko nie brać ze sobą za dużo rzeczy, bo w dół było przyjemnie. Do góry to już z pakunkami jest niemała wyprawa. Trzymajcie się.